Czy gdy inni się boją, ty czujesz ekscytację? Czy gdy inni mówią stój, ty masz jeszcze większą ochotę iść do przodu? Zawsze marzyłeś o wielkich przygodach, a od innych słyszałeś, że jesteś marzycielem i że lepiej zejdź na ziemię. Ci, którzy porzucili swoje marzenia, często próbują powstrzymać takich jak ty, bo boją się, że może ci się udać. Idź za głosem swojej intuicji. Odkrywaj siebie i otaczający cię świat. Wykorzystuj każdy dzień w pełni, ciężko pracuj, rozwijaj się. Jeżeli coś ci się nie podoba, zmień to. Zastanów się, na czym ci naprawdę w życiu zależy. To ty decydujesz, w którą stronę pójdziesz. Rób trudne rzeczy. Nie bój się porażki. Weź odpowiedzialność za wszystko w twoim życiu i leć po swoje.